Pogotowie Praga?
Praha, prosím.
Tak, wypadek w Uwalach. Już wiemy, dziękuję.
Rozumím, ano, Úvaly.
Gdzie się podziewasz, młody? Tak, koło podjazdu, dziękuję.
Podjezdu máme hlášení, děkuju.
Hromadná nehoda, autobus a osobní auto. Ano, víme o tom.
Wypadek za Biechowicami w kierunku Uwal jest objazd. Starokolińska jest zamknięta, ale wy przejedziecie bez odbioru. Niezła adrenalina. Zwykła przejażdżka, szefie.
Obyčejná kriminální výjížďka, šéfe. Koule smrti, pět maniaků na motorkách, jezdí kolem chlápka, co stojí uprostřed.
Kula śmierci i 5 szaleńców na motorach jeżdżących wokół faceta na środku. To jest adrenalina.
Tak tomu já říkám adrenalin.
Jak w cyrku Berousek.
Las Vegas. Jo, ocelová koule o průměru 4 metry 30 cm.
Las Vegas, stalowa kula o średnicy 4 metrów 30 centymetrów, to z tej pańskiej księgi Guinnessa.
Ta vaše oblíbená Guinnessova. Jo, tam najdete všechno.
Tak, wszystko tam jest, nawet pożeracz zegarków.
I největšího jedlíka náramkových hodinek. Jo. To je dobrý vědět.
Dobrze wiedzieć.
Byl jste někdy v Las Vegas, šéfe?
Był pan kiedyś w Las Vegas? Nie.
Ne, já tam byl.
Ja byłem, świetnie tam jest.
To je nádhera. Já tam vyhrál 15 dolarů v ruletě.
Wygrałem 15 dolarów w ruletkę.
Krupier byl naštvaný.
Krupier był wściekły, a te baby...
Jo, ty ženský. Ty ženský.
Daleko jeszcze?
Nebojte, budeme tam první.
Spokojnie, będziemy pierwsi.
No tím pádem budete celý akci šéfovat.
Poprowadzi pan całą akcję. Grunt to zachować spokój.
Takže žádný zmatky, pěkně v klidu. Nejdřív bereme těžce poraněný.
Najpierw zabieramy ciężko rannych, niektórzy mogą być daleko od wypadku.
Pozor, některý můžou být daleko od místa nehody. Tak bacha, nesmíme nikoho přehlídnout.
Nie możemy nikogo przeoczyć.
Jandera?
Jandera? Simona Madrowa, nie chciał pan na początek żadnego dużego wypadku.
Zo začiatku ste nechcel žiadne veľké búračky, pane doktore. Prepáčte, ale museli sme vás tam poslať.
Musiałam pana tam wysłać, jest pan najbliżej, za panem jadą następni.
Boli ste najbližšie. Za vami idú ďalší.
No, bohužel tam budeme první.
Niestety będziemy pierwsi.
Ale to je skvelé.
To świetnie.
Lepší už to být nemůže, paní Mádrová.
Lepiej być nie może, pani Madrowa.
Simona, hovorte mi Simona.
Mów mi, Simona.
Můžu vám říkat Simona?
Mogę? To pierwsza dobra wiadomość tego dnia.
To je první dobrá zpráva dnešního dne.
Tak veľa šťastia.
Powodzenia, Marku. Dzięki.
Sakra, šéf.
Cholera, szefie, ona ma na pana oko.
Ta po vás jede. To je dobře nebo špatně?
A to dobrze czy źle?
No já nevím, já bych si nedělal pozor.
Nie wiem, ja bym uważał.
To je ženská, která svýmu manželovi nasazuje pěkný parohy.
Robi ze swojego męża rogacza. Mamo, mieliśmy wypadek. Byłam tam, ten autobus, mamo. Wszystko w porządku?
Jste v pořádku? Tak vydržte.
Tak.
Doktore, mrkněte rychle do já se podívám na autobus.
Doktorze, proszę spojrzeć na auto, ja zajrzę do autobusu. W porządku?
Dobrý? Jo.
Proszę wytrzymać. Idziemy.
Pojďte, pojďte, pojďte. Dobrý?
Może się pan ruszać?
Prosím vás, kdo může vstát?
Kto może, niech powoli wstanie i wyjdzie z autobusu.
Jo? Můžete?
W porządku?
Co je? Dobrý?